Siemka, hejka, z tej strony mammoth pięć dziewięć pięć, zapraszam was do oglądania kolejnego, prawdopodobnie już przedostatniego odcinka Zagrajmy w Gothic dwa. I co? Yy, chcę teraz yy, wszystko pod statkiem, co znajduje się na statku, zebrać, yy, bo jest yy, tutaj można sporo rzeczy znaleźć, mieszków, mikstur różnego rodzaju, warto tutaj mm, cały statek przejrzeć. Yy, użytkownik Antyslighter, chyba dobrze, jak nie to sorry, yy, napisał mi, yy, gdzie mogę znaleźć kamień, yy, który Karras może z niego yy, wyrobić. Ten amulet przeciw urokowi poszukiwaczy. Wielkie dzięki mu za to. Poza tym kolejny quest, który zadał mi, dał mi Tomek pięć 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 sześć full. A konkretniej to brzmiało tak, bym beknął podczas nagrania. Jest tylko mały problem, ja po prostu nie, nie potrafię beknąć tak sam z siebie. To jest wręcz nie, nie do wykonania. Nie mogę tego zrobić tak normalnie. Nie wiem, co musiałbym zjeść, wypić, ale naprawdę jest po prostu ciężko by mi było, żeby wykonać ten quest. Więc no, sorry, ale tego zrobić no raczej nie mogę, chyba że na, na spontanie jakoś uda mi się beknąć, <laughs> ale no to, no to wtedy można uznać, że wykonałem questa. Są skórzane mieszki chyba w wartości stu złotych, stu sztuk złota. Mikstury, chyba jedna zręczności, kolejna to jest siły, dokładnie jedna siły, dwie zręczności, a w sumie można wypić. I chyba szybkości, bo nie miałem czas trwania pięć minut, czyli to jest taka ta, ta większa mikstura. No, siła trzydzieści, zręczność dwadzieścia pięć, to tak no, jak na maga to, to i tak tam mu nie potrzeba jakiejś tam siły czy zręczności wielkiej, więc nie zależy mi na tym. Uuu, coś Watrasa powinno być, jakieś zwoje, a raczej nic szczególnego, błyskawicy. Hmm, nie wiem, coś jeszcze tutaj będzie. Chyba wszystko zebrałem. Oprócz tego raczej on też nic tutaj już nie ma.
No cóż. A, tutaj jest koło kuźni, wiem, pamiętam, jest mieszek. Tutaj pod schodami można go znaleźć. I w stronę Diega. A, i jeszcze chcę... Zrobię chyba pewną korektę w, w załodze.
Krążą ostatnio różne plotki.
Mm, jeśli się jeszcze da.
Nie wiem,
Bo nie wiem, czy jak już wszystkie wziąłem na statek, to można coś jeszcze zmienić.
Nic tego nie zmieni.
Nie wiem, czy tutaj, tutaj coś jest, czy czegoś nie ma.
Ludzie i
A, chyba jednak pusto.
Nigdy mi nie przyszło do głowy.
To raczej pozbierałem już wszystko, co było możliwe.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło. Nic tego nie zmieni.
Też jeszcze można tutaj sprawdzić, czy czegoś nie ma czasem.
To się nigdy nie zmieni.
O, jest mikstura.
To przecież oczywiste.
O, no i właśnie, kogo chciałem zamienić? Wilka.
Chwila! Nie mów
Chciałbym się go... Mhm.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Chciałem go zamienić początkowo na z Laresem. Znaczy chciałem, wciąż go chciałem zamienić z Laresem, no bo jednak Lares pojawia się w trzeciej części Gothica. A wilka, no jakoś tam spotkać nie spotykamy.
Słyszycie
Czyli chciałem go po prostu zamienić, ale skoro już się nie da, to niech zostanie jak jest. Do miasta portowego co by było szybciej. Ten cały kamień święty znajduje się... Ups, i mała ścina. Error, sorry. No to zaraz wracam po chwilce, po małej, dłuższej chwilce. Jak tylko znowu to wszystko przejdę. Na razie. I jestem znowu w tym samym miejscu. Może lepiej zapiszę. Musiałem znowu to wszystko pozbierać. Chyba, ale nie trwało to tak długo, trzy minuty chyba nagrania tam było, bo nawet sprawdzałem.
Kto opowiada takie rzeczy? Zawierzę w to.
Aha, czyli... O, nawet jeszcze nie wypiłem znowu.
To tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Więc wypijmy. I eliksir szybkości również.
Słyszałam to.
I teraz szybko na farmę Lobarta, bo koło właśnie farmy Lobarta znajduje się ten y, kamień. Tak się chyba odłupał od tej y, całej kapliczki i dlatego tam się znajduje. No. W sumie nie wiem, czy coś jeszcze... A, no i teraz jeszcze trochę y, many podbiję na tych modlitwach y, przy posążku. I w sumie odpłynę na... Wyruszę na wyspę Irdorath. O, tutaj powinien być kamień z poświęconej ziemi. Tak. No, jeszcze ograbimy. Co się da. Nie wiem, czy mogę, czy nie mogę. Mm, I zepsułem.
Nie wiem, czy nie ograniczyłem sobie teraz ilości modlitw. No ale trudno. Tak czy siak teleport do klasztoru. Mm, idziemy poinformować Xardas, yy, Karrasa, że zdobyliśmy ten kamień. On nam powinien z tego yy, przygotować amulet, zrobić coś takiego.
Niektóre problemy są
Tak więc rozmawiam, rozmawiamy.
Hej! Mam tutaj kamień z błogosławionej ziemi.
O, pięćset expa nawet.
Dobrze. Mam nadzieję, że żadna z kapliczek na tym nie ucierpiała.
Podgłoszę trochę.
Dobrze. Sporządzę z niego ochronny amulet, który będzie cię strzegł przed mrocznym spojrzeniem poszukiwaczy.
Jejo.
Daj mi trochę czasu. Niezwłocznie przystąpię do pracy.
Dobra, to ja idę się przespać. Mm. O, ciekawe, czy będzie dalej mikstura działać, chociaż nie wiem, jak to wyglądać będzie. Szkoda, bo teraz niestety może nie starczyć nam tej całej tych modlitw do trzystu punktów many, ale trudno. I tak chyba nie będę tak korzystał dużo z masowego zniszczenia.
Hej, ty! Co z ochronnym amuletem, który mi obiecałeś?
Cierpliwości.
To ile jeszcze? W ogóle nie podał za ile dni mam wrócić czy coś. Dobra, tak czy siak idę znowu spać, bo te punkty muszę nabijać many. No to już ma dwa dni, żeby to stworzyć, to cacko. Bo nie będę na niego czekał w nieskończoność. Jak nie będzie miał tego amuletu zrobionego, to odpuszczę mu.
Hej!
Chociaż no bo to byłby quest wykonany.
Co z ochronnym amuletem, który mi obiecałeś?
O, jest, dwa dni trzeba czekać.
Właśnie go skończyłem. Proszę, oto on. Czyż nie jest piękny?
Nie widzę.
Miej go zawsze przy sobie, a poszukiwacze nie będą mogli wniknąć w twój umysł.
Wow, ale ochrona.
Dziękuję. Jak twoje studia?
Wróg ma wi-
Aha, dobra, to nie, nie ma nic do powiedzenia. Zobaczmy sobie, jak to, jak to wygląda. Jako i nosa, pieśń kamienia skóry. Gdzie to jest? Przyzwania dusz przed żadnym spojrzeniem. Nawet nie mogę założyć. Musiałbym chyba zrezygnować ze świętej Aura Innosa. Nie, to, to szkoda. Szkoda w, mm, rezygnować z iluś tam chyba dwudziestu plus dwudziestu ze statystyk wszystkich przed obroną, przed obrażeniami z broni, strzałami, magii. Nie warto raczej.
Fuck! Nie mam golda. Bida z nędzą. <laughs> To szybko do Goraksa. Póki jeszcze mam to przyspieszenie. Kurczę, no i nie uda się już całkowicie.
Potrzebuję paru rzeczy.
Gorax, muszę ci sprzedać szmalc. Mm, ta, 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 ta. Dobra, starczy mi. Przynajmniej na ofiary. No taki będzie trochę nudnawy odcinek, no ale bądźcie optymistycznie nastawieni, że niedługo pojawi się taki jeden wielki odcinek z dworu Idorat. Mam nadzieję, że będzie ciekawy. Już nie mogę? Ej, co jest? Bezi. O. Dobra, posążek się zepsuł. No to fajnie, super. No to z maną dwieście osiemdziesiąt sześć dotrzemy. Zresztą chyba nawet patrzyłem i się nawet nie uda na tych, na tych modlitwach mi zdobyć tyle many. Więc trudno. Można jakąś e, eliksir na dworze Judorat znajdę many. Musiałbym nawet dwa. Dobra, chyba nic innego nie mam do zrobienia. Albo dobra. Żeby tak jeszcze mieć to na ten odcinek, teleportujemy się do majątku ziemskiego. No i sobie tutaj przejdziemy się. Mam pewien plan. Już wiem, gdzie zajdę, żeby było materiału wystarczająco na ten jeden odcinek, bo chyba to będzie za krótko, a dziesięciominutowy chyba was nie usatysfakcjonuje odcinek.
Trzeba po prostu słuchać.
A idziemy właśnie tutaj. W tych lasach coś się znajduje. No dobra. Chcę wejść. O kurczę. Co to chodziło? Co to było? Mm, a to gnida. O, warto było. Miał przynajmniej miksturę szybkości. O, czekaj, czekaj. Tu są jakieś świeczniki. A mi gold jest teraz tak potrzebny. O, że ho, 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 ho. Armia ciemności, dobra, niech nam zaprezentuje swą siłę. Naprawdę lubię ten czar i to jest y, chyba mój drugi y, poza Ognistym deszczem, który stawiam sobie, albo nawet jest na, na pierwszym miejscu z czarów dla maga. No bo zobaczcie to. No oni wszyscy, wszystko robią za mnie. To jest, to jest fajne. Że idziesz, idziesz i się nie przejmujesz niczym. Nawet orkowie wypadają kiepsko przy tych moich, przy tej mojej armii ciemności. Niszczą dosłownie wszystko, co stanie im na drodze. Myślę, że takie trzy armie ciemności przyzwać i nic już nie stanie na drodze. Tu jest jeszcze jakaś chyba norka, widzę. Dokładnie. Wadą czaru jest to, że te szkielety się sypią po pewnym czasie, więc trzeba stwarzać je no, dosyć regularnie, bo nagle mogą się wszystkie rozsypać i przy ataku no, dużej armii no, może się to okazać zgubne. Więc warto tak co jakiś czas two- tworzyć tą kolejną armię. Szkoda, że nie, na, nie ma tej umiejętności zdobywania, y, otwierania zamków, ale przeżyję jakoś. Tylko najgorzej, że jak w tych właśnie skrzyniach była jakaś mikstura y, bonusowa do many, to się wtedy <laughs> no wkurzę. Zresztą napiszcie mi, czy była, bo jestem ciekaw, czy no jeśli odwiedziliście to miejsce oczywiście. Już myślę, że fajnie tędy sobie pochodzić, zobaczyć. <laughs> Ale to jest wielka armia. Ej, no co to ma znaczyć? Zabijcie to gówno. No. No ja myślę. Dobra, to bez, teraz już będzie za długo to wszystko trwać, a ta krypta, no jest dosyć mi zajmie i powinna zająć mi sporo czasu. Więc może od razu już do niej pójdę. No i jednak odpłynę już na ten dwór Dorak, bo no. Planuję to już od dłuższego czasu, <laughs> od rozpoczęcia piątego rozdziału. O tym mówię, o cały czas o tym dworze Irdoracji. I to tak, no. Odkłada się w czasie. Moja armia ciemności. Dobra, tu są też fajne nagrobki, w których no, są podpisane chyba autorzy gry. Oj, gdzie, gdzie ja lezę? O, jest wejście. No jak widzicie, o, Hodges, wszystko będzie w porządku. No i tak dalej. Możecie sobie tutaj przyjść i poczytać. Jakiś Misza, Michael, ja wcale nie śpię. No i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj mamy dwa przełączniki po jednej stronie i po drugiej stronie. I tym sposobem otwieramy tą główną kryptę, ten grób, w którym kryje się tajne, tajne przejście. Ja tu wolę się już zabezpieczyć przyzwanymi szkieletami. Tylko że one mi tarasują drogę. Tu jest strażnik krypty. Jest tu no dosyć nieciekawie, to znaczy można się tutaj wtopić nieźle. To są szkielety. Tutaj stoją po trzech stronach. I dlaczego warto właśnie tu, tutaj przyjść właśnie z zaklęciem, z runą Armii Ciemności? Bo teraz przykładowo zajrzę do tej, do tego kufra. Przyjwę, przyzwę sobie jeszcze jedną armię.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Aha. I klucze. Gin, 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 gin. Dobra, to nie był dobry pomysł. Czekajcie, może się uda. O, jest, kurczę, strażnik krypty. Mm, Eee, nie cierpię tego. Strażnik krypty. Muszę na niego najechać. Bo to, o, jest. On posiada klucz do tego kufra. No i jeszcze raz muszę przyzwać tą armię, bo wszystko się już rozsypało. Dobra. Czuję się teraz bezpiecznie. Tutaj nie ma nic ciekawego, ale jak słyszycie, teraz będę chcę wrócić. A tu co? No, co jest? Co jest? Czemu to nie działa? O właśnie, no właśnie, widzicie, co się dzieje. Pojawia się cała armia. Mm, wraz ze szkieletem na czele. Z y, szkielet magiem na czele. No i bez jakiegoś wsparcia, no jest ciężko. Chyba że z deszczem ognia też moglibyśmy sobie poradzić. Dobra. Drugi kuferek. Tylko że najpierw chciałbym... No i znowu. Szkielety. Nie drażnijcie mnie. Pan się pogniewa. Klikając na szkieleta mm, myszką, czy, czy kontrolem, czy czymś, to po prostu on y, się rozpada. Ludzie, wkurza mnie to.
<laughs> No nie no, rozbraja mnie ta sytuacja.
Nic tu nie ma.
No, o właśnie, o to mi chodziło. Zanim znowu... No, mam nadzieję... Dobra. Pogadam tak trochę plączę i mnie pewnie nie rozumiecie nawet. Przy następnym, jak wejdę do kolejnej komnaty, mam nadzieję, że... Kolejnej krypty, to mam nadzieję, że najpierw przed moimi szkieletami zajrzę do tego strażnika. Zamykamy. I teraz powinna się pojawić cała armia. No. I jest. <laughs> No i z taką obstawą widzicie, nawet nie, nie sposób, żeby doszedł do mnie jakikolwiek mm, szkielet, czy, czy coś podobnego w tym stylu. Eee, może mały save'ik, bo jak znowu mi gra odwali jakiś numer, to się bym bardzo wkurzył. I ostatni kufer. No i to samo, co było wcześniej, czyli pojawia się armia. Powinna się pojawić w ciągu najbliższej chwili. O właśnie. I level up. No i teraz jeszcze kolejna rzecz. Pojawiają się tutaj trzy. Po wszystkich stronach szkielet, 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 szkielet mag. W każdej z komnaty, z komnat. I pan cienia. No to on może być dosyć groźny, bo damage ma pewnie niezły. Nie wiem, gdzie on idzie, dlatego potraktuję go... O kurczę, ale hicior. Widzicie, silny jest, jak skurczybyk. Dlatego przygotowałem dla niego jeszcze więcej moich sługusów. I ostatecznie skorzystam chyba z masowego zniszczenia, jeśli sobie z nim nie poradzą moje, moje robaczki małe. Dobra. No to poradziły sobie. Shit. Tam jest jeszcze jeden? Jestem ciekaw, czy ten z... Yy... Pan cienia... O, zawiera pięćset sztuk złota. Ale jej. Jejo, jejo, jejo. Aż się boję. Co to jest? A, szkielet, dobra.
Nic tutaj nie ma, co by się na mnie czaiło. Uff. No to tak to wygląda. No, niespodzianek wiele ma. Kryje ta krypta. W sumie chciałem to wam pokazać. Myślę, że fajna rzecz. O, jeszcze jeden mój sługa przeżył. Ciekawa. Ciekawie to zrobili twórcy jako taki dodatek. Z tą kryptą. Fajna sprawa. No i co? W tym odcinku to tyle. Jeszcze teleportuję się pod... Mm, pod sam już y, statek. I to będzie wszystko. Kurczę, nie zauważyłem, że mam pod dziewiątką. Chciałem wam pokazać tutaj. No i kolejny odcinek to już sam dwór Irdorath. Jeden duży odcinek, tak jak no spora większość przegłosowała. Ech, był chyba tylko e, jeden no uzasadniony e, argument. E, tylko jedna osoba e, nie chciała. Właśnie tego, nie była za jednym długim odcinkiem. Bo rzeczywiście może jest to problem, nie zawsze chce się, nie zawsze ma się możliwość obejrzeć cały, odchodzi się, po prostu się nie chce, później wraca się do niego. No ale skoro większość chce taki jeden wielki specjal, bo chyba pięć na sześć osób się właśnie odpowiedziało za jednym odcinkiem, no to będzie jeden. Jak wy przegłosowaliście i osądziliście. Dobrze, tak więc ja podejdę już pod swoją kajutę. Torlof, który wziął za swoją swoje usługi uf, bardzo dużo, został naszym kapitanem i będzie teraz z nami płynął. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Żegnam się z wami. I do następnego, ostatniego odcinka już Zagrajmy w Gothic dwa. Trzymajcie się. Na razie.